Jesteśmy na każdym rajdzie, uzależnieni strasznie, z tym sportem powiązani, od zawsze z rajdami. Mamy swój świat, w którym zapach palonej gumy, rajdowy weekend kraju, fani rapu i rajdu.
Czekam cały rok, żeby trochę się nakręcić w 2 dni. Samochodowy rajd Elmot OS Walim. Zagórze, Dziećmorowica, Jedlina, Glino. Sprawdź to! 300 koni mocy w rajdowej furze pod maską. Start lewy 4 ciasno. Uwaga, ostro w las wciąż deptałem twardo gaz ją. Łuk wchodzi jak nóż w masło. Ręczny mocno ciągnij. Kibice wrażeń żądni. Oklejone kitkary, ponad 200 koni mocy. Czekamy na rajd nocny, a póki co te 2 dni. Miłość naszego życia, samochodowe rajdy. Tu żyje tym każdy. Wyprawy gdzieś na koniec świata, żeby zobaczyć gdzieś na wiosce szalejące auta. Kierownik Plejada to nic, że nie jedzie u nas Toli. Mistrzostwa Polski, jeden drugiego goni dalej. Okupujemy tamę, stamtąd widać cały OS. Pamiętam, jak na polskim tutaj błotnik urwał kołem. O, ktoś na cięciu przebił koło, stracił kilka minut. Na ciasnej Michałkowej ktoś przegrał swój tytuł. Kibice do kolekcji mają części karoserii, nieodłączny element rajdowej karuzeli.
Jesteśmy na każdym rajdzie, uzależnieni strasznie, z tym sportem powiązani, od zawsze z rajdami.